Jesteśmy bardzo ambitni, zawsze, zawsze nas interesuje rozwój i to w takiej skali, że tak powiem, co najmniej europejskiej, jak nie światowej.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, profesor Mariusz Piskuła, dyrektor Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, spotykamy się, bo lada moment. Rozmawialiśmy trochę przed tym, jak sprzęt do nagrywania został włączony. Wybieracie już wykładziny, malujecie ściany. Podejrzewam, że kłótnie o kolor też mogą jakieś delikatne występować. Powiedzmy, cóż to za inwestycja chyba najważniejsza w historii funkcjonowania Instytutu w Olsztynie na Warmii i Mazurach.
No zdecydowanie. My w tym roku celebrujemy trzydziestopięciolecie, więc żeśmy sobie taki, powiedzmy, prezent zafundowali. Mam nadzieję, i tak wszystko na to wskazuje, tak mówią umowy, że do końca października inwestycja zostanie zakończona. Już się przymierzamy do, do, do zorganizowania odpowiedniej skali uroczystości. Na razie padła data pierwszego grudnia. Może tu wyprzedzam koleżanki i kolegów z administracji, ale tak się przymierzamy.
Powiedzmy, co to będzie za miejsce, bo tak naprawdę scalacie te obiekty i te wszystkie wasze laboratoria, działania, które do tej pory działały przy Tuwima, działały przy Bydgoskiej, teraz zupełnie nowa lokalizacja, no i laboratorium to mało powiedziane, gigantyczne centrum, którego dotąd na Warmii i Mazurach nie było.
No jesteśmy bardzo ambitni, zawsze, zawsze nas interesuje rozwój i to w takiej skali, że tak powiem, co najmniej europejskiej, jak nie światowej. Faktycznie, jesteśmy w tej chwili ulokowani przy ulicy Tuwima w Bydgoskiej. Dodam, że jeszcze mamy dwa zakłady w Białymstoku o takim nachyleniu medycznym, bo to prowadzą to lekarze. No i dodam stację w Popielnie, która jest jakby zupełnie z innej bajki.
Panie profesorze, to powiedzmy teraz, to nowe miejsce yy, pobliże Parku Naukowo-Technologicznego, to tak topograficznie na mapie miasta to lokujemy. Yy, Jaki duży to obiekt, bo on już rośnie, już go bardzo widać. No i co tam chcecie lokować, jakie działania będziecie tam prowadzić?
Tam będziemy robili wszystko, co do tej pory robimy. Może troszeczkę dodamy jeden, dwa obszary badawcze jako, jako nowe, bo na tym to polega, to nie, badań nie można przewidzieć. To jak pojawia się nisza, interesujący kierunek nowy, nie do, nie do przewidzenia, wtedy to też wchodzimy, jeśli to jest w zakresie naszych kompetencji i możliwości. Faktycznie to jest budynek posadowiony na działce ponad dwuhektarowej, w tak zwanym bezpośrednim sąsiedztwie Parku Naukowo-Technologicznego w Olsztynie. Dzięki uprzejmości gminy, to było siedem lat temu, podpisaliśmy taką umowę, transakcję również. Gmina nam sprzedała tą działkę z dziewięćdziesięcioprocentowym rabatem. Trwało to długo, w różne warianty, już nie będę ich teraz tutaj przytaczał. Dość, żeśmy się w końcu dogadali na temat formuły i wykonania, przetargi, przetargi, przetargi. Budowa ruszyła. No, kijem w szprychy była, była i pandemia, bo to żeśmy w końcówkę pandemii, w pandemii wchodzili, I wojna w Ukrainie, to znaczy odpływ pracowników. To były zawirowania takie niezależne ani od nas, ani od wykonawcy, stricte rynkowe. Stal była z Ukrainy, cement, cała masa materiałów budowlanych była importowana z tego kraju. Bardzo nam to utrudniło życie, no i ostatecznie podniosło koszty wykonania.
O te koszty, panie profesorze, dziennikarski obowiązek zmusza mnie, żeby zapytać. Powiedzmy, jaka to jest skala. Nie musimy mówić co do złotówki, ale gdybyśmy mieli naszym widzom, naszym słuchaczom no, nakreślić, bo ta kwota robi wrażenie.
Znaczy, powiem tyle, co jest publicznie wiadomo, czyli kontrakt, jaki mamy podpisany z Urzędem Marszałkowskim, który jest tą instytucją, instytucją dysponującą funduszami strukturalnymi. Mamy w tej chwili podpisane około dziewięćdziesiąt czterech milionów. Robi się ciasno z tą kwotą, z tych względów, o których mówiłem. Powiedzmy tak ogólnie dziesięć procent trzeba dołożyć.
Wspomniał pan o tym tak trochę nieoficjalnie jeszcze, ale że na grudzień szykujecie otwarcie. Co jeszcze właśnie przed nami, poza tymi trochę żartobliwie, żartobliwie wspomnianymi już kolorami wykładzin i ścian? Sprzęt już na miejscu?
Tak, to będzie bardzo duże wyzwanie logistyczne. Myśmy generalnie żadnego bardzo zaawansowanego sprzętu nie, nie, nie kupili, bo to by się nie zmieściło w zakresie finansowym, ale również w koncepcji w ogóle tego typu przedsięwzięć. Mamy bardzo dobrą aparaturę. Tutaj, jeżeli ktokolwiek przyjeżdża z zagranicy do nas, to kiwa głową z uznaniem i koledzy, którzy wracają z zagranicy, mówią, no u nas jest lepiej. Więc to jest, to jest bardzo to, to, co nas cieszy, ale przeniesienie tego sprzętu jest bardzo kosztowne. Trzeba go przez serwis wyłączyć, zatrzymać, przetransportować, zabezpieczyć, przetransportować i znowu włączyć. Serwis musi zwalidować, także to będzie trochę trwało. Myślę, że rozpoczniemy tą naszą y, przeprowadzkę około kwietnia. Około kwietnia i planujemy zakończyć we wrześniu.
Czego wam w takim razie życzyć?
No i cierpliwości i w zasadzie konsekwencji, bo, bo tu nie mamy wyboru, jesteśmy skazani na sukces.
Cierpliwości? Drodzy Państwo, nie pozostaje nic innego jak kibicować tej e, przełomowej, to chyba nie jest absolutnie przesadzone w tym kontekście sformułowanie inwestycji. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był profesor Mariusz Piskuła, dyrektor Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. Panie profesorze, powodzenia i dzięki za spotkanie.
Nie będę dziękował, ale dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.